Hejka, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić przepyszną, mięciutką focaccię z prawdziwego włoskiego przepisu. Taka focaccia idealnie sprawdza się jako przystawka, albo można ją też przekroić i zrobić sobie taką włoską kanapkę. Na początku do 250 ml letniej wody wkruszamy 10 g świeżych drożdży. Dodajemy do tego 2,5 łyżeczki cukru oraz 2 czubate łyżeczki soli. I wszystko teraz ze sobą mieszamy. Woda powinna być lekko ciepła, aby drożdże już lekko zaczęły pracować i aby też łatwiej rozpuściły się tam razem z cukrem. I teraz, gdy będą już rozpuszczone, możemy przejść sobie do przygotowania reszty składników. Do dużej miski wsypujemy 700 g mąki pszennej, dolewamy 250 ml wody oraz naszą wodę z drożdżami. Do tego dodajemy jeszcze około 50 ml oliwy z oliwek, a następnie wszystko zagniatamy. Polecam Wam to robić mikserem, ponieważ ciasto na focaccię jest dosyć rzadkie, ponieważ zawiera bardzo dużo wody. Po około 10 minutach wyrabiania powinno wyglądać tak jak tutaj na filmie. Jak widzicie, nie schodzi dobrze od haka miksera. I teraz takie ciasto zostawiamy na około godzinę, półtorej do lekkiego wyrośnięcia. Ja tutaj nie mierzyłam czasu z zegarkiem w ręku, jest to taki orientacyjny czas. Po tym czasie, gdy drożdże się lekko uaktywnią, naczynie smarujemy sobie dobrze oliwą z oliwek, a następnie wykładamy nasze ciasto. I ja tutaj pomagałam sobie taką skrobką, dzięki czemu nie przyklejało mi się tak do rąk. Ręce też warto sobie nasmarować oliwą, a następnie ciasto zaczynamy w ten sposób, jak na filmie, zagniatać. Zawijamy je do środka, równocześnie je naoliwiając, dzięki czemu będzie się ładnie później rozprowadzało. I nie będzie Wam się kleiło do rąk. I przy robieniu focacci, jak możecie zauważyć, zużywa się dość sporo tej oliwy z oliwek. Ciasto teraz tak mniej więcej równomiernie rozkładamy sobie po blaszce. Oczywiście nie uda Wam się tego zrobić idealnie, ponieważ blaszka jest naoliwiona, więc ciasto będzie się po prostu ślizgało.
Teraz przykrywamy je folią spożywczą i zostawiamy na minimum 10 godzin w lodówce. Ja zostawiłam na całą noc i wyszło to około 12-14 godzin. I po takiej nocy w lodówce zdejmuję delikatnie folię. Jak widzicie, na powierzchni pojawiły się już nieliczne bąbelki powietrza. Następnie na górę ponownie wylewam odrobinę oliwy. I teraz wbijając palce, tworzę takie charakterystyczne dziurki oraz robią się wtedy też bąbelki. Całość na tym etapie się już naprawdę pięknie prezentuje. Teraz możecie jeszcze dodać Wasze ulubione dodatki. Ja dałam tutaj trochę oliwek i posypałam jeszcze całość gruboziarnistą solą. Możecie dodać też pomidorki koktajlowe albo jakieś własne sosy z ziół. Ja polecam Wam też do tych wszystkich Waszych dodatków na górę właśnie posypać całość solą, stworzy się wtedy taka fajna, chrupka warstwa. I focaccię wstawiamy teraz do nagrzanego piekarnika, pieczemy w 190 stopniach przez około 20-25 minut do zarumienienia. Po upieczeniu, gdy focaccia była jeszcze lekko ciepła, od razu możemy ją kroić i się nią zajadać. Jak widzicie, wyszła naprawdę puszysta, u góry skórka jest lekko chrupiąca z wyczuwalną nutką tej soli i świetnie nadaje się na przykład do zrobienia kanapek. Tutaj właśnie przekroiłam ją sobie na pół, posmarowałam serkiem kanapkowym, dodałam trochę szpinaku oraz szynki parmeńskiej. Smacznego!